Witam, pozdrawiam. Przemierzamy właśnie mokry las taką oto ścieżką, wrytą bardziej ciąg ciągnikiem. Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, żebyście się Państwo nigdy nie poddawali, nie rezygnowali z marzeń, pasji. Walczyć, walczyć właśnie o marzenia, o pasję do samego końca. Mimo na przykład ciężkiej sytuacji, czy jakiejś tam i tak dalej i tak dalej. Teraz sobie tu wyjdziemy. Bardzo ładnie ułożone pniaki drzew. Nie wiem, czy dobrze widać, mam tak schowioną kamerkę. Czasami to, że raz w lesie, raz nie wyjdzie, przykładowo złożenie tarpa, nie znaczy, że drugim razem się te, te, też się nie uda. Trzeba walczyć, pielęgnować i ogólnie rozwijać swoje marzenie, pasję, brnąć to dalej. Proszę bardzo, jakie piękne widoki. Może tak ujmę kamerką. I pozdrawiam, Filip Petowski. Dziękuję.